Dzień dobry, dzień dobry, przywitajmy się, dzień dobry.
Może lepiej się przywitamy. Cześć!
Cześć. Eee, mam moderować ten wywiad z karabinem, ale obawiam się, że jak Michał zacznie na temat tego karabinu coś mówić, to się już nie zamknie do końca. Eee, ja tylko obserwowałem powstawanie tego, tego sprzętu przez no, jakiś spory okres czasu. Eee, dla mnie to pewnie tak, pewnie tak.
Ale to wina Krystiana, nie moja.
Pozdrawiamy Krystiana. Ja już, ja już jesteśmy u Michała, więc Michał trochę żałuje kawy.
Pozdrawiamy serdecznie Krystiana.
Ja już muszę pustym kubkiem się tutaj oszukiwać, że, ma, że mam kawę, nie mam.
Zaraz ci zrobię, już nie rób takiego żenua, ja cię bardzo proszę.
Nie mam, nie mam. Eee, poza tym, że tutaj jest jakaś naklejeczka, o której zaraz opowiesz, eee, ja osobiście uważam ten karabin za karabin kompletny. I chyba się jednak, moi mili, przymknę i posłucham, co Michał ma na ten temat do powiedzenia, ewentualnie coś czasami podpytam. Proszę, oddaję, oddaję Ci głos.
Historia.
Opowiedz o tym sprzęcie, bo ja uważam go za karabin kompletny. Czy się mylę?
Myślę, że nie. Myślę, że ten naprawdę karabin jest w pełni ukompletowany i jest takim karabinem, którego nic nie brakuje. Jakby zacznę od kalibru, bo sobie taki kiedyś umyśliłem, sześć i pół dwa osiem cztery. Ci, którzy mnie znają, to wiedzą, że kiedyś strzelałem na Tice, tam się wymieniały osady, były przeróżne. I ten kaliber został, natomiast chciałem zbudować od podstaw nowy karabin.
Coś tu się zacięło. Mów, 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 mów.
Karabin składał Krystian Janczewski, którego gorąco pozdrawiam. Zrobił go od razu z dwoma lufami i zrobił świetny, świetną robotę.
I ja też. Pustą kawą.
I tak jakby sama koncepcja był kaliber, wiedziałem, jakiego systemu chcę użyć. Pościągałem wszystkie elementy, Krystian w międzyczasie robił, miałem inny karabin, z którego strzelałem.
Tikkę, o ile dobrze pamiętam.
Tak, to było oparte na systemu Tiki. Lufa była prufa w oplocie karbonowym dokładnie taka sama jak jest tutaj. Zaraz powiemy też później ciekawostkę. Już byłem w teamie Kalesa, więc miałem już tego Kalesa K pięć dwa pięć. Generalnie mogę zacząć go omawiać, tak? Bo tak jak mówię, jakby
To zacznij go generalnie omawiać, bo widzę, że ciężko Ci opowiedzieć w trzech zdaniach jego historię. Omów go. Dla odmiany od dołu dzisiaj.
od dołu.
Od dołu.
Dobrze, idąc od dołu mamy punkty styku.
Mamy punkty styku.
Na dole mamy specjalny element Bag Rider, chyba on się Angel nazywa Bag Rider od K R G, który powoduje to, że jak mam poduszkę, to przesuwając sobie do przodu bądź do tyłu powoduje, że stopka mi się podnosi.
Strasznie, strasznie mnie, moi mili, irytuje ta osada. Dlaczego, Michale, mnie ta osada tak strasznie irytuje?
Bo chciałbyś taką mieć.
Dokładnie. Jaka to jest osada?
To jest Whisky trzy K R G, ze składaną kolbą. Czy to składanie jest niezbędne? Fajne do czyszczenia i ewentualnie transportu. Aczkolwiek i tak w mojej skrzyni ja go wożę rozłożonego, więc nie używam tego bajeru.
Yy, rozłożonego.
Natomiast do czyszczenia faktycznie nie ruszam stopki, nie ruszam baki, po prostu składam sobie kolbę na bok i sobie normalnie mogę czyścić.
Mhm. Okej.
Idąc dalej od dołu z tej strony, czy drugi punkt styku, tutaj mamy dwójnóg, Evo Arms to się nazywa, tak naprawdę Czesi mi sprzedali ten dwójnóg, używa ich taka wąska grupa tam ludzi, to jest rusznikarski dwójnóg, mi bardzo odpowiada, bardzo pasuje, można nóżki brać do przodu, do tyłu, fajnie się to reguluje, stopki wymienić na jakieś szpilki.
Troszkę, troszkę Atlas, czy, czy coś takiego, ala nie.
Atlas jest troszkę inny, bo on się obraca jeszcze w tej osi tutaj, tak?
A no tak, no tak.
Ten dwójnóg obraca się tylko w osi
Wzdłużnej.
wzdłużnej. Oczywiście ma tam jakąś rączkę do, do robienia. On jest podobny troszkę do Atlasa, niemniej jednak jest innym dwójnogiem i to taka, powiedzmy, że bardzo daleka wariacja, jakbyśmy chcieli powiedzieć, tak? Na pewno nie jest to próba skopiowania Atlasa jako takiego.
Nie, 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 ja nigdy w życiu bym czegoś takiego nie sugerował.
To, co ja bardzo lubię w tym dwójnogu, to jest to, że on ma mega wysokie stopki. I zdarzają się, zdarzyły się sytuacje, chociażby na Mykicie, kiedy tam był taki strzelanie przez otwór, kiedy tam ludzie plecaki budowali coś jeszcze i trzeba było się podnieść, żeby tego loophola.
Rozumiem. Sytuację... Bo myśleli, że nikt nie ma takiego długiego, wysokiego bipodu.
Tak, a ja po prostu rozłożyłem stopki.
Jasne. No nie oszukasz, nie wygrasz.
Więc nie oszukasz, nie wygrasz. No, znaczy, tak, oszukałem, bo mam taki dwójnóg, który ma takie stopki. Słusznie.
I oni tego nie wiedzieli.
I oni tego nie wiedzieli. Idąc jakby dalej do góry, tak jak powiedziałeś, Whisky trzy, K R G, ja osobiście uważam, że to są jedne z najfajniejszych osad, dlatego że nie znam osoby, która by się położyła do karabinu, yy, czy to jest Whisky trzy, czy to jest X-Ray, czy to jest Bravo, żeby się do niego położyła i powiedziała niewygodnie mi, że czegoś mi brakuje.
Dobrze. Do Whisky trzy. Mhm.
Czyli mamy te wszystkie miejsca, mamy te miejsca na kciuki.
Nie jestem w teamie K R G, ale osobiście potwierdzam.
Tak, yy, naprawdę mnóstwo punktów montażowych do montowania akcesoriów, tu się pojawia szyna arka, można jakieś szynki, nie szynki, bariery stopy montować, wszystko. Tu z przodu mamy spigota, czyli wysunięty do przodu delikatnie dodatkowy punkt montażu.
On nie jest oczywiście w zestawie, trzeba sobie to dokupić jakoś.
On nie jest w zestawie, trzeba go dokupić.
Mów właśnie może o elementach, które są poza yy, pudełkowym ukompletowaniem osady Whisky trzy.
Tak. Więc mamy tutaj domontowanego spigota, po to właśnie, żeby odsunąć dwójnóg do przodu, bo ja tak lubię.
Bo jakby był z tyłu, to byłby za bardzo z tyłu.
To byłby za bardzo z tyłu. Druga rzecz, ja chciałem domontować montaż do noktowizji, dlatego że zdarzało nam się startować w zawodach, gdzie noktowizja czy termowizja była wykorzystywana i stwierdziłem, że muszę mieć taki montaż, chociażby, chociażby, tak jest.
Single, single shot, tak? Chociażby. Pozdrawiamy wszystkich z single shota.
Także chłopaki z Drawska, czekamy na kolejną edycję, bo zajebiste zawody robicie.
Czeka, czekamy, czekamy, czekamy na kolejną edycję.
Mam ten punkt montażowy do noktowizji, gdyby była taka potrzeba. Idziemy dalej do góry. Defiance Deviant. Na nią chyba siedem czy osiem miesięcy, żeby ze Stanów przyszła.
A tu?
I przyszła. A, przepraszam Cię. Tak, tutaj mamy montaż do worka po prostu na arkę. I również do tej arki mogę podpiąć się karabinem do trójnogu.
Trójnogu, bo również na trójnogu, ale to już przy sprzęcie.
Mam arkę, więc tak, będziemy sprzęt, będziemy to pokazywać.
Jak będziemy sprzęt omawiać, to Wam opowiemy, czego, czego używamy, w jakich standardach, systemach, co nam pomaga, co nam przeszkadza. Tutaj chyba pomaga.
Tak, tutaj jest to fajnie rozwiązane.
Ok.
Z przodu oczywiście systemu mamy lufę, to jest Proof, dwadzieścia osiem cali długości w kalibrze sześć i pół.
Dwie sztuki to jest która sztuka?
Pierwsza.
Pierwsza. To dziwne, bo twój kaliber jest dosyć yy, szybki.
Tak, natomiast tak jak mi wszyscy mówili, że tysiąc pięćset strzałów i ta lufa powinna pójść, przypominam, że miałem wcześniej karabin dokładnie z taką samą lufą i okazało się, że ten karabin miał dwa tysiące sztuk amunicji, ja go sprzedałem i jeszcze miał pół moła celności, więc całkiem akceptowalnie. Ta lufa ma około sześćset strzałów, z tego co pamiętam, także jeszcze sporo jest.
Tu masz jaki przebieg? Okej, no to jeszcze chwilkę.
A Krystian, tak jak wspomniałem wcześniej, zrobił od razu dwie, żeby na zasadzie tylko przełożenia nie trzeba było dokonywać.
To karabin się może generalnie przeżyć.
<coughs> Tak, nawet na pewno.
O! A nie pali!
Yy, dobrze.
Dalej.
Atek Marksman, hamulec wylotowy, znany, lubiany.
Rozmawialiśmy o nim chyba przy okazji mojego Magnuma.
Tak, twojego Magnuma.
Masz zestaw, czy tylko sam ten?
Nie, mam zestaw, czasami używam.
Czyli działa, działa to tak samo jak, jak działa. A może opowiedz, powiedz parę słów.
Tak.
Może ktoś nie widział tamtego odcinka, co by mnie strasznie zdziwiło.
Więc mamy hamulec, na który możemy dokręcić tłumik. I czasami sobie lubię postrzelać z tłumikiem. Natomiast w zależności od zawodów albo używam, albo nie, tak? Natomiast jest taka możliwość, więc mam go w zestawie. Ja, ja lubię strzelanie z tłumikiem, jest ciszej, fajnie w ogóle. Dobra, idziemy dalej do góry.
Co to? Co to takie, to, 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 to taka nowoczesność weszła pod strzechy?
Tak, to jest Kestrel H U D, czyli taki wyświetlacz od y, stacji pogodowej oraz balistycznej Kestrela. Ja sobie to montuję, przemontowywuję, jeżeli mam potrzebę, bo czasami montuję to na małym. Odkręcam to po prostu.
Ten uchwyt do chuda jest w zestawie z chudem.
Ten uchwyt do chuda w zestawie z chudem, dobra, nie będę tego odkręcał, bo tu trzeba całość odkręcić. Przekładam czasami to do małego, w zależności od potrzeb, ewentualnie montuję inklinometr. Muszę kupić taką, takie coś do szpura.
Może przy, przy, przybliż nam, co to jest inklinometr.
Inklinometr pokazuje, pod jakim kątem strzelamy karabinem w górę bądź w dół. Na zawodach w Norwegii bardzo przydatna rzecz.
To prawda, tam strzela się czasami mocno stromo.
Wykorzystywaliśmy. Tak, bo jak są niewielkie, w Polsce generalnie nie ma dużych strzelań kątów w górę, w dół i inklinometr się raczej nie przydaje, natomiast tam, gdzie byliśmy w Norwegii, bardzo przydatna rzecz i chciałbym to sobie zamontować, ponieważ tu szyna jest krótsza troszeczkę niż w Tice, więc mam mniej miejsca, więc muszę to domontować do szpura, to można zrobić, tylko muszę dokupić element, ale wziąłem, żeby Wam również pokazać.
Kątów.
Tutaj mam poziomicę.
Właśnie, fikuśnie zamontowana.
Fikuśnie zamontowana do góry nogami.
A dlaczego nie?
Może to pokażemy od razu, żebyście zobaczyli.
To pokaż sam.
Ona jest do góry nogami, na dole. Najnormalniej na świecie, dlatego... O, to bym nie zobaczył, widzisz?
O, to można oderwać i teraz pokazać.
Yy, poziomicę dokończymy, po prostu mi jest ją lepiej widzieć lewym okiem. I tyle. Jest tak zamontowana, żebym ja miał wyraźnie. Tak jak ty lubisz daleko z przodu,
Znaczy ja nie lubię, ja muszę ją mieć daleko z przodu.
a ja zamontowałem sobie do góry nogami w ten sposób, po prostu wyraźnie widzę. Z prawej strony koltakowy yy, match saver, tak? Jest zamontowany, czyli zapas na amunicję.
Co dalej?
Co dalej?
Szpur z odzysku, ale, ale ciągle szpur.
Szpur z odzysku. Ciągle szpur. Widać, że stary model, bo na cztery śruby. Natomiast szpur jest wieczny, zajebisty, nic więcej to nie można dodać.
Ciężko popsuć.
Ciężko popsuć. On ma zero M O A, dlatego że system Defiance Deviant ma od razu wbudowany skos i ta szyna jest wykonana razem z systemem, czyli bardzo pewne połączenie.
Idiotoodporny.
Razem z tym montażem szpura jestem przekonany, że tutaj się nie ma co poluzować, popsuć.
No i co? I na górze mamy, mamy Kalesa
Na górze mamy Kalesa K pięć dwa pięć. Uważam, że jedną z najlepszych, jak nie najlepszą lunetę do strzeleń praktycznych, a na pewno o świetnym takim balansie cena-jakość.
do jakości. Mhm.
Także to jest naprawdę fajne. Ja co prawda Ci oddałem to swoje kółko do przesuwania paralaksy.
Nie chciałeś, nie chciałeś. Mi się...
Wtedy nie chciałem, a teraz bym już chciał.
A mi...
A, ale teraz jest za późno, więc tego nie mam.
A to już za późno jest teraz już.
Natomiast,
Bo kto daje i zabiera, ten się w piekle poniewiera.
natomiast mam fikuśny bajer do zmieniania powiększenia. Mam zamontowaną blendę i kalesowe klapki. Ostatnia modyfikacja, która była robiona, to jest wymiana na Trigger Techa spust z płaskim językiem spustowym dwuoporowy.
Zawór pieniędzy. Mhm. Ale to chyba, to chyba nawet w jakimś odcinku, to w tym karabinie robiłeś, tak?
Tak, w tym karabinie ja pokazywałem, jak to wymieniam, także to jest ostatnia nowość, dwuoporowy.
Dwuoporowy? Muszę sobie, muszę sprawdzić, trudno, na sucho będzie. Okej.
Wydaje mi się, że nie jest zły. Ile kosztował? Wór pieniędzy. Tak.
Zepsuł ci się.
Też tak myślę.
Fajnie. Dobrze. Podsumuj, Michale, proszę cię, ten karabin, który ja ciągle uważam za kompletny. Ja po prostu jakbym go dorwał w swoje łapki, nic bym w nim nie zmieniał, tylko yy, strzela.
Tak, tak naprawdę to jest tylko kwestia moich umiejętności dnia, żeby ten karabin pokazał prawdziwą klasę, bo karabin jest świetnie strzelającym sprzętem.
Dnia.
On strzela lepiej niż ja. Posiada wszelkie akcesoria, które ułatwiają to strzelanie, pozwalają, żeby strzelać zawody praktyczne. To jest tylko...
Ale, ale tarczę, o ile się dobrze orientuję, też próbowałeś strzelać. Oczywiście w klasie naj chyba bardziej zaawansowanej technologicznie, bo to jest klasa open z tym kalibrem. I też nie było jakiejś tam strasznej bidy. Kolejny kat.
Zadałeś pytanie, czy...
<laughs> A ja a, <laughs> nadal nie mam kawy. Ja już nie mogę zdania złożyć nawet, ale trudno. No jedziemy, jedziemy.
Zadałeś mi pytanie, czy startowałem w Openie. Oczywiście startowałem. E, zawody Orzysz, zawody Zielonka, jak najbardziej.
To mit.
Wróciłbyś do zera.
To mit. Może.
Tylko ustaw mi na zero, żebyś obrotu nie zrobił w jedną stronę. To się chyba nie da nawet.
Nie da, a czy sprawdzimy? Nie da się na pewno.
Tak, blokada jest jakaś.
sześć i pół, zaraz zobaczymy, czy masz równo. Kurde, sześć i pół. Nawet masz w osi.
Więc startowałem. Oczywiście klasa Open jest
Cztery kliczki, dobrze.
trudna z karabinem projektowanym do strzelań praktycznych, bo jest zupełnie inny dwójnóg.
Tak, taktycznych, praktycznych, dokładnie.
Ja też używam lekkich worków z tyłu, nie jakichś takich zajęczych uszu, no, które wymagałyby też użycia innego dwójnogu.
Już się nie tłumacz, nie wygrałeś oczywiście zawodów tarczowych, ale pojechałeś, pojechałeś tam po to, żeby, żeby sobie
Nie, natomiast pozycja była całkiem wysoka, świetnie się bawiłem, yy, dużo się nauczyłem.
i żeby sobie sprawdzić też balistykę w danych warunkach. Na co jakiś czas pamiętajcie, warto jest potwierdzić sobie te swoje nastawy, no bo to się czasami może rozjechać z różnych powodów.
Dokładnie.
Zmiana partii prochu, zmiana kąta nachylenia ziemi i tak dalej, nie?
Tak, warto notować te nastawy, które są na danej strzelnicy. To też są informacje, jeżeli, bo ja bardzo lubię używać stacji balistycznej, komputera balistycznego, natomiast notatki zawsze mam ze sobą. Generalnie na nich bazuję, więc wielokrotnie sprawdzałem wszystkie.
Przepraszam, ja to muszę powiedzieć, bo w K R G jest jedna niefortunna rzecz, która mnie irytuje strasznie cholernie od jakiegoś czasu, mianowicie nakrętka luzująca bakę.
A są do dokupienia takie powiększone.
Tak, tego się nie da, no albo się da, no trzeba by być może, nie wiem, Justynem łyżwą. Justyn używa, jakby to ścisnął, to by przekręcił.
Jankesem.
Jankes to by to spojrzał, by się odkręciło samo, ale e, ja czasami muszę do tego używać po prostu kombinerek, to jest nie do odkręcenia, jak się już dokręci. Także to jest, to jest lipa. Tu, tu, <laughs> K R G to jest lipa.
Dlatego ja mam składaną kolbę. Dlatego zrobili taki duży, powiększony, specjalny,
To należy od razu wymienić, słuchajcie, nie, nie szczypcie się, nie oszczędzajcie na tym, bo będziecie się irytować.
tak, e, pokrętło, żeby to... Tyle o karabinie.
Tyle, tyle o karabinie.
Tyle. Nic więcej chyba nie mam do dodania.
Bardzo Wam dziękujemy za uwagę. Mam nadzieję, że nie zanudziliście się okrutnie. Starałem się jak tylko mogłem ucinać długie wywody Michała, ale jak zauważyliście sami, nie udało mi się to. Strasznie miłego dnia, popołudnia i w ogóle roku Wam życzymy.
Na razie, hej.